W dzisiejszym meczu. Graliśmy przeciwko bardzo mocnej drużynie, w szczególności w atakowaniu. Mieliśmy to na uwadze w całym przygotowaniu się do spotkania i wiedzieliśmy, jak wielkie i trudne zadanie nas czeka, bo Pogoń, kiedy złapie luz i zdobędzie bramkę, to później naprawdę bardzo ciężko przeciwnika zatrzymać. Zresztą to też pokazał ostatni mecz z Zagłębiem Lubin. Także byliśmy bardzo mocno na to przygotowani. Po drugiej bramce w pierwszej połowie troszeczkę za nisko żeśmy zeszli i wydaje mi się, że za mocno, za nisko bronimy. Ósemki powinny grać troszeczkę wyżej, a Adam Zrelak również wtedy by był gotowy do wypchnięcia i wydaje mi się, że wtedy byśmy mogli poszukać czegoś zdecydowanie więcej, bo wydaje mi się, że mieliśmy przeciwnika trochę zachwianego i tutaj gdybyśmy strzelili trzecią bramkę, to byłoby nam z punktu widzenia nawet kontrolowania gry chyba dużo, dużo łatwiej. W przerwie skorygowaliśmy to, chcieliśmy tymi ósemkami wyjść wyżej napastnikiem. Jednocześnie mieliśmy na uwagę, że braliśmy pod uwagę to, że Pogoń będąca długo przy piłce może po prostu popełnić błąd i na taką okazję żeśmy czyhali. Można było parę rzeczy rozwiązać lepiej w tych kontratakach i wtedy pokusić się o zakończenie meczu, a tak do końca zdecydowane mocne emocje. Natomiast jestem pod wrażeniem gry obronnej w samym obronie pola karnego i przestrzeni. Bardzo wiele strzałów zawodników Pogoni wyblokowanych przez naszych zawodników. To jest duży plus, bo to są rzeczy przez nas planowane w taki sposób należy działać. Bardzo cieszy tak zwane 0 z tyłu, ale najbardziej cieszą 3 punkty, które wiadomo, że chcieliśmy dzisiaj bardzo zadedykować całej rodzinie Jasia Furtoka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, poproszę o pytanie.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa i nawiązując do tego, co pan mówi, rozumiem, że nie taki był plan, bo toczy się dyskusja w mediach społecznościowych, czy taki był plan na Pogoń, żeby się cofnąć, żeby zaczekać na Pogoń. Rozumiem, że trochę za nisko.
Trochę za nisko w pierwszej połowie, na pewno trochę za nisko, natomiast zdecydowanie w planie mieliśmy to, żeby trochę przeciwnik w tym ataku pozycyjnym powalczył, żeby to nie była tylko faza przejściowa i szybkie budowanie ataku. Pogoń naprawdę doskonale gra szybko do przodu i to nie chodzi mi tylko o sam kontratak, ale o szybkie takie budowanie gry, które jest oparte naprawdę na bardzo wysokich, wysokich walorach w ofensywie. Tu chcieliśmy właśnie mieć więcej naszych zawodników, chcieliśmy stosować i pewnego rodzaju pułapki na przeciwnika, przechwytywać te piłki, przechwytywać ten atak pozycyjny i po prostu kontratakować, ale w tej pierwszej połowie, w szczególności po stracie tej, w szczególności po strzeleniu bramki na 2-0, troszeczkę byliśmy taktycznie nie tak ułożeni, jak żeśmy sobie życzyli. W przerwie dokonaliśmy dobrej, dobrej korekty i drużyna dobrze poszła do góry, mimo że mieliśmy nawet swoje kłopoty personalne, bo nie mieliśmy już Mertena w pierwszej połowie, a przecież w przerwie jeszcze zszedł Mateusz, ale wszyscy spisali się na medal.
No właśnie, ci piłkarze, którzy zeszli, wiadomo już, jakie to są kontuzje, na ile to może być poważne?
Nie mam najmniejszego pojęcia. Merten zaraz udał się do szpitala. Jeszcze nie dostałem informacji, Na jakim poziomie są badania, natomiast Mateusz poczuł mięsień dwugłowy, taka banalna kontuzja, ale jednocześnie częsta w tym okresie zimowym, kiedy temperatury spadają, no niestety wydaje mi się, że tam może być przerwa.
A propos tej obrony pola karnego, o której pan wspomniał, wy coś zmieniliście w treningu w ostatnim czasie, też korzystając z tego przełożonego meczu, bo dzisiaj to naprawdę rzucało się w oczy. To była taka żółta ściana, którą trudno było przedrzeć, a to nie była reguła w tym sezonie.
Nie, zwracaliśmy mocno uwagę, że akurat nie, tak jak powiedziałem, w tym spotkaniu mieć przeciwko sobie drużynę, która naprawdę z każdej pozycji potrafi uderzać i zdobywa bramki naprawdę z różnych fragmentów gry, stałe fragmenty, czy właśnie w momencie, kiedy oni pole karne wypełniają i dążą do tego, żeby z różnych pozycji strzelić, mając wysokie umiejętności. No wiedzieliśmy i tak chcieliśmy pomagać zespołowi, także bardzo dużą uwagę przywiązywaliśmy do tego, aby zawodnicy byli przygotowani, bardzo świadomie dzisiaj wykonywali te zadania i za to należą im się brawa.
Krzysztof Sarna, Śląski Sport.pl. Dobry wieczór, panie trenerze. Gratuluję zwycięstwa i chciałem zapytać o Alana Bruda, który wszedł w końcówce.
Dobry wieczór.
Chłopak, który chyba zabiegał od początku sezonu o tą grę, teraz zostało mu to dane. Czy po tych kilku minutach mógłby pan coś więcej powiedzieć i czy można wyciągnąć już jakieś wnioski? Dziękuję.
Powiem wam to, co mówię do jej drużyny, kiedy przede mną siedzą, tak jak wy na odprawach. Jesteście wszyscy bardzo ważni. Ten 23, który czuje się w jakiś sposób w pewnym momencie tak bardzo daleko, w pewnym momencie może będzie najważniejszym zawodnikiem, bo tak to wygląda. Ja oglądam waszą pracę na treningach, ja doceniam wasz codzienny trud, znam wasze marzenia i jeżeli tylko będzie okazja, dam wam szansę. Tylko potem jak na te boisko wejdziesz, to ją po prostu wykorzystaj. I bardzo mnie to cieszy, że Alan wszedł i rzeczywiście popisał się paroma interwencjami w końcówce spotkania, takimi, jakbym sobie życzył.
Michał Murzyn, Gieksa.pl. Ja troszeczkę jeszcze podciągnę ten temat tego cofnięcia się do tej niskiej obrony, tak jak pan mówi, za bardzo może, bo nieraz o tym rozmawialiśmy, nie? Że to nie jest kwestia czasami tylko cofnięcia się, tylko w jaki sposób tam się bronimy. I czy, okej, nawet jeżeli tutaj taktycznie to poszło nie do końca tak, to czy wy możecie jako drużyna wyciągnąć jednak coś dobrego z tego, jak się broniliśmy w tym polu karnym?
Wydaje mi się, że druga połowa jest poniekąd na to taką troszeczkę odpowiedzią, bo to, że pewnego rodzaju odda się po prostu inicjatywy przeciwnikowi, to nie jest chyba jeszcze nic złego. Ważne, aby ta gra przeciwnika właśnie nie odbywała się li tylko pod samym pole karnym i nie byłaby to taka obrona, że tak powiem, Częstochowy. Do tego trzeba umiejętnie doprowadzać. W pierwszej połowie troszeczkę właśnie w tym momencie, kiedy prowadzimy 2-0, nie na takich warunkach broniliśmy się, jakby sobie życzył. Natomiast jeśli chodzi już o tą samą taką niską rzecz, to tam było też dużo dobrego, bo naprawdę bardzo dobrze współpracowali, bardzo dobrze się uzupełniali. Wszędzie, gdzie w pewnym momencie zawodnik Pogoni oddawał już groźny strzał, no może poza uderzeniem, to chyba Biegański uderza w poprzeczkę.
Bielański, dobrze. Uderza w poprzeczkę, to wtedy nam zabrakło takiego bloku, bo on uderzał dość swobodnie. Także będziemy jeszcze to na pewno dokładnie analizować, ale druga połowa pod względem tej obrony niskiej naprawdę nie mieliśmy aż takich sytuacji. Natomiast jeżeli już przeciwnik uderzał, to tak jak ktoś już tutaj powiedział, ta żółta ściana stawała i zawodnicy byli na swoim miejscu, byli blisko siebie, byli dobrze zorganizowani, nie odwracali się, nie podskakiwali, nie bronili tego rozpaczliwie, tylko zgodnie z zasadami obrony.
Ja też się dopytam, pociągnę trochę ten temat tego odwołanego meczu w Białymstoku. Czy to jakoś mocno wpłynęło na wasze plany treningowe w tym tygodniu i w ogóle na mikrocykl, czy nie było to?
Ja już dużo, dużo, dużo widziałem. To są też przecież zawodnicy, to też moi młodsi koledzy, to też w jakiś sposób muszę w danym momencie coś rozładowywać. Nie, no co, no przyjęliśmy to z takim lekkim nawet uśmiechem na twarzy, bo przecież sami wiedzieliśmy, że jeżeli by 22 zawodników złapało za łopaty, to by sami odśnieżyli to boisko i byśmy grali i nic by nie było. No, odwołanie tego meczu tam było troszeczkę taką, a nie inną decyzją. To, co powiedziałem, ja nie znam, jaki jest sztab kryzysowy w Białymstoku i w jaki sposób się to odbywa i nie chcę oceniać, nie moja to w ogóle sprawa. Natomiast tego śniegu było po prostu za dużo, żeby grać i to było niebezpieczne dla zawodników. Natomiast ten śniegu nie było aż tyle, aby sobie z tym nie dać rady. Także wsiedliśmy do autobusu, mieliśmy z tego trochę ubaw, bo ktoś powiedział, że nawet bałwana by się nie dało ulepić, ale nic, no co, no to potem normalny mikrocykl, kawał kolejnej roboty przed bardzo ciężkim meczem i wyszło tak, jak dzisiaj wyszło. No, co tu dużo mówić, no, czwartek kolejne spotkanie.
W związku z tym przełożeniem meczu były 3 tygodnie przerwy od ostatniego spotkania i teraz tak, czy jakoś zmieniło się pana patrzenie na mecz z Piastem w kontekście dzisiejszego zwycięstwa? Czy to był wypadek przy pracy, czy jakieś inne rzeczy?
Piast zagrał horrendalnie dwa dobre spotkania. Zagrał bardzo dobrze z nami, zagrał świetnie z Rakowem i zapunktował. Byłem wczoraj w Gliwicach, blisko tego meczu z Widzewem. Ruszył na podobnych wartościach, ale już jednak w dalszej fazie tego troszeczkę zabrakło, co w tych dwóch spotkaniach świetnie i wyszło. Trener Myślewicz przybudził Piasta, tam jest potencjał personalny, tam wczoraj wchodzą zawodnicy też na zmiany, którzy dysponują bardzo wysokim potencjałem. Także ja nie jestem zdziwiony, że Piast miał taki moment, że po prostu zatrybił i tyle. No dzisiaj zobaczcie, kończy się w zasadzie runda, a mamy 20 punktów, wcale niewiele więcej niż rok, niewiele mniej niż rok temu, a mamy tylko 3 punkty przewagi nad kreską. Także w tym to są całkiem inne rozgrywki. Tu nie można coś mówić, że dla nas ten sezon jest trudniejszy jak pierwszy. Wiecie, tym nie żyjmy. To są banały i nie ma o takich rzeczach co mówić. To są inne rozgrywki, o wiele bardziej wyrównane, o wiele bardziej są okraszone ogromnymi niespodziankami. To daje po prostu to, że musimy być strasznie, strasznie skoncentrowani i strasznie przytomni i tak jak mówię, dzisiaj też nie chciałbym, żeby ktoś się rzucał sobie w ramiona i mówił jak świetnie, bo już jesteśmy na dobrej drodze. Nie, to będzie jeszcze ciężka, ciężka robota i jeszcze musimy fajnie zakończyć ten rok.
Dobry wieczór, panie trenerze, Darek Leśnikowski, Dziennik Sport. Ja mam tylko krótkie pytanie o to, czy pan się tam, nie wiem, kwadrans, 20 minut przed meczem nie miał, że będziecie mieć powtórkę z Białegostoku, tylko z innego powodu, tej mgły, bo ponoć sędzia konsultował kwestię waru, tego, czy co widać, czego nie widać.
O 20 minut przed meczem to już było pewne raczej, że damy radę. Natomiast to, co się działo, jak żeśmy tutaj przyjechali, było bardzo niepokojące, bo mleko było ogromne. Ja byłem bodajże na stadionie po godzinie 17, no to nie widziałem od bramki, nie widziałem ani drugiej bramki, nie widziałem trybun, nie widziałem trybuny naprzeciw siebie, nie widziałem na ekranach, co jest napisane. Było zamglone i to bardzo. No troszkę, no taki znowu <laughs> uśmiech pod nosem przeszedł. Mówię, no jak jeszcze dzisiaj nie będziemy grać, no to już nie wiem, no ale widać, że Jasiu dzisiaj trzymał wszystko w swoich rękach i tak to miało być.
Dobry wieczór, Tomasz Kurzyński, Dziennik Zachodni. To a propos Jasia. Proszę mi powiedzieć, czy w przygotowaniach do takiego meczu, który ma taką otoczkę właśnie związany z legendą klubową, czy wy w szatni też o tym rozmawiacie, czy trener raczej odgranicza tą kwestię taktyki od tej kwestii właśnie takiej, nie wiem jak to nazwać, duchowej?
Nie no, Jasiu jest dla nas, dla klubu, powinien być dla nas, dla wszystkich w klubie osobą i sprawą niezwykle istotną. Także nowym zawodnikom młodym, którzy wiadomo do nas przychodzą, przyjeżdżają, to przedstawiamy jak najbardziej tą naszą legendę i troszkę opowiadamy o tym, jak to tutaj wyglądało, czy to była dekada Gieksy, czy ten moment, kiedy Jasiu nawet potem wrócił, a jak sobie radził również za granicą. A jednocześnie ja mogę poopowiadać już trochę bardziej prywatnie, bo udało się grać i w siatkonogę, i w oldboyach na boisku, i parę wieczorków w saunie też żeśmy spędzili. Także mogę opowiadać, że to był człowiek niesamowitego błysku, niesamowitego temperamentu, takiego pozytywnego i zawsze nas wspierał. I tylko takim słowem do drużyny mogę podejść z tego, jak ja go wspominam, jak ja go pamiętam, a potem przygotowywać się musimy przecież według tego, co najważniejsze, bo na boisku są pewnego rodzaju rzeczy emocjonalne, ale trzeba być dobrze przygotowanym, trzeba dobrze grać w piłkę i latać za tym balą, tak jak Jasiu mówił. No, także wiem, że na pewno w jakiś sposób takim spirytystycznie na pewno nas wspierał, na pewno nam pomagał, bo chcieliśmy bardzo wygrać, ale tak samo chcieliśmy wygrać przecież też tydzień i 2 tygodnie temu.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo i dzisiaj życzę dobranoc.